Produkcja filmów to zajęcie niezwykle kosztochłonne. Kamery, członkowie ekipy zdjęciowej, aktorzy, światło, lokacje. Zbierając to wszystko razem, producenci filmowi często muszą wykładać grube miliony, by stworzyć jakieś dzieło, a pamiętajmy, że potem dochodzą do tego jeszcze koszty dystrybucji i marketingu, które w skrajnych przypadkach potrafią nawet przewyższyć koszt tworzenia filmu. Z tego powodu producenci poszukują najróżniejszych metod finansowania filmów, o czym zresztą Oskar zrobił już nawet materiał. Jednym ze sposobów finansowania produkcji filmowej jest crowdfunding, czyli zbieranie pieniędzy od osób gotowych wesprzeć nasz projekt, często bezinteresownie. Najczęściej na ten sposób zbierania pieniędzy decydują się początkujący filmowcy lub entuzjaści, którzy po prostu chcą zrobić jakiś fajny projekt, a raczej ciężko będzie im zdobyć sponsorów czy dofinansowania z publicznych instytucji. Internet dodatkowo ułatwia im rozpromowanie swojej idei, a jeśli odpowiednio wiele osób uzna ją za ciekawą, projekt otrzyma dodatkowy zastrzyk gotówki. Dzisiaj zaprezentuję Wam kilka przykładów profesjonalnych produkcji, które z różnych powodów były finansowane przez fanowską zbiórkę. Zacznę może od kontrowersyjnego przykładu. Smoleńsk z 2016 roku, którego budżet wyceniano na 9,5 miliona złotych. Film finansowany miał być przez bezinteresownych darczyńców, jednak udało się w ten sposób zebrać niespełna 900 tysięcy złotych. Kolejne problemy produkcji rozpoczęły się, kiedy Polski Instytut Sztuki Filmowej odmówił jej dofinansowania przez zakłamywanie prawdy historycznej i zbytnią rusofobiczność scenariusza. Mówimy tu o niemałej stracie dla filmu, bo producenci wnioskowali o 5 milionów złotych, które przeszło im koło nosa. Rozpoczęto wtedy kolejną zbiórkę, jednak tym razem nie bezinteresowną. Minimalnym wkładem w zbiórce było 5000 złotych lub wielokrotność tej kwoty, ale w zamian takie wsparcie umożliwiało partycypację w ewentualnych zyskach filmu. Niestety, ta inwestycja nie opłaciła się inwestorom, ponieważ Smoleńsk nie spełnił oczekiwań frekwencyjnych i ostatecznie nie zarobił na siebie. No to teraz coś z drugiej strony politycznego podwórka. Produkcje braci Sekielskich finansowane są za pomocą Patronite'a. Miesięczna kwota dofinansowań robi wrażenie i pozwala Sekielski Brothers Studio realizować regularne materiały publicystyczne na YouTubie, ale ja skupić się chcę dzisiaj na pojedynczych produkcjach. Oczywiście najpopularniejszą z nich jest dokument o pedofilii w kościele pod tytułem Tylko nie mów nikomu, który w całości został sfinansowany z Patronite'a i kosztował 450 tysięcy złotych. Projekt wsparło 2,5 tysiąca osób, czyli średnio wychodzi 180 zł na głowę. Tylko nie mów nikomu to projekt niekomercyjny, więc ciężko tu mówić o jakiejkolwiek opłacalności czy zwrocie z inwestycji. Wyłączono reklamy na YouTubie, nie było lokowań produktu, a nawet telewizjom Sekielscy udzielili licencji na emisję filmu za darmo.
Podobnie Zabawa w chowanego, która kosztowała patronów 120 tysięcy złotych, jest dostępna do obejrzenia za darmo, a kolejny film dokumentalny, Korzenie Zła o skokach, będzie kosztował 500 tysięcy złotych, ale jeszcze nie ma jego daty premiery. Myślę jednak, że również można się spodziewać, że zobaczymy go na YouTubie. Skoro już jesteśmy przy Patronite i YouTubie, nie sposób nie wspomnieć o grupie filmowej Darwin, której produkcje również finansowane są przez patronów. Ze względu na profesjonalizm produkcji i trafiające do wielu osób poczucie humoru, Darwinom udało się zebrać wokół siebie zaangażowaną społeczność, która chętnie ich wspiera. Hola hola, ale grupa filmowa Darwin chyba nie bardzo pasuje do tego zestawienia. W końcu nie zrealizowali oni żadnego filmu kinowego albo chociaż pełnometrażowego, który mógłbym tutaj wymienić. Grupa filmowa Darwin to bardziej youtuberzy tworzący śmieszne filmiki, a nie twórcy kinowi. Zgadzam się z tym głosem, ale z drugiej strony profesjonalizm ich produkcji pozwala mi nadać im honorowe miejsce w tym zestawieniu za całokształt twórczości, a nie za konkretny film. Zresztą grupa coraz bardziej zbliża się do pełnego metrażu, a o taki będzie prawdopodobnie zahaczał nadchodzący short Mistrza Motyla, również finansowany z Patronite'a. Być może kojarzycie serial Weronika Mars, opowiadający o tytułowej bohaterce, która po śmierci swojego przyjaciela zaangażowała się w pracę detektywistyczną. Z każdym kolejnym epizodem Weronika rozwiązywała kolejne pomniejsze sprawy kryminalne, jednocześnie rozwiązując jakąś większą intrygę zajmującą cały sezon. Serial wyprodukowało Warner Bros. W latach 2004-2007, po czym go zakończono, pomimo przyzwoitych wyników oglądalności. Pomysłodawca serii, Rob Thomas, zaczął wtedy myśleć o filmie fabularnym opowiadającym dalsze przygody Weroniki, jednak Warner nie zdecydował się go wyprodukować. Thomas zajął się wtedy innymi projektami, ale nie przestał marzyć o filmie pełnometrażowym. Ostatecznie dogadał się z Warner Bros., że będą oni dystrybuować gotowy film, ale tylko gotowy film. Sami nie chcą go produkować. No więc wtedy Thomas wpadł na pomysł kampanii na Kickstarterze. Celem było zebranie 2 milionów dolarów na produkcję, ale ten cel został osiągnięty już w 10 godzin po starcie kampanii. Ostatecznie udało się zebrać ponad 5,5 miliona dolarów od prawie 88 tysięcy osób, tym samym ustanawiając kilka kickstarterowych rekordów, m.in. rekord szybkości zdobycia pierwszego miliona dolarów. Oczywiście osoby wspierające otrzymywały odpowiednie benefity w zamian za wsparcie. Za 1 dolara można było wykupić sobie dozgonną wdzięczność autorów, a za 10 tysięcy dolarów jedna osoba kupiła sobie epizodyczną rolę youtubera. Do tego otrzymała też zaproszenie na premierę i bankiet, podpisany plakat filmu, koszulkę, scenariusz oraz film na DVD i Blu-rayu.
Nie wiem, czy to wszystko jest lepsze niż dozgonna wdzięczność, no ale nie mnie oceniać. Grunt, że film oczywiście powstał, oczywiście Warner Bros. Go dystrybuowało i ostatecznie jego box office wyniósł 3,5 miliona dolarów. I tutaj chciałem powiedzieć, to oznacza, że produkcja się nie zwróciła, ale przecież mówimy o projekcie finansowanym przez bezinteresownych darczyńców. Osoby wspierające były zadowolone z rezultatu, tym bardziej, że w 2019 roku doczekały się jeszcze czwartego sezonu serialu, kiedy Hulu zdecydowało się ponownie rozpalić na chwilę tę dogasającą franczyzę. Od tego czasu w kwestii Weroniki już nic się nie działo. Ciekawą kampanię crowdfundingową zorganizowali twórcy Super Troopers 2, czyli grupa komediowa Broken Lizards. Studio Fox Searchlight Pictures nie było zbyt chętne do produkowania sequelu do Super Troopers, ponieważ minęło już wtedy 10 lat od pierwszej części i nie spodziewali się, że ktokolwiek będzie jeszcze o franczyzie pamiętał. Obiecali jednak dystrybuować film, jeśli twórcy sami go wyprodukują, czyli podobnie jak w przypadku Weroniki Mars. W ten sposób ruszyła kampania na Indiegogo, w której Broken Lizards obiecywali na przykład, że za 20 tysięcy dolarów zostaną drużbami na weselu, a za 100 tysięcy dolarów zostaną ojcami chrzestnymi dziecka i do jego 21 urodzin będą wysyłać mu prezenty. Z kolei jeśli ktoś zapłaciłby 25 milionów dolarów, no to już w ogóle obiecali zostać ojcami dla jego dziecka. Nikt nie zdecydował się jednak na tak duże wpłaty, ale pomimo to kampania i tak osiągnęła sukces. Broken Lizards zarobili 4 miliony 600 tysięcy dolarów, do tego znaleźli też paru innych inwestorów i za łącznie 13,5 miliona zrobili sequel swojego filmu, który ostatecznie zarobił prawie 32 miliony dolarów, a więc wielki sukces. Innym projektem, który mnie zainteresował w trakcie researchu do tego materiału, jest Iron Sky. Został on w ponad 10% sfinansowany przez fanów. Jest to absurdalna produkcja parodiująca znane z Hollywood stereotypy. Według fabuły filmu po II wojnie światowej naziści zostali wysłani na ciemną stronę Księżyca, z której teraz powracają, by ponownie spróbować przejąć władzę nad światem. Wspierający mogli zdecydować o kilku elementach filmu, na przykład o imionach dla bohaterów, scenografii czy pewnych elementach scenariusza. Ta fińsko-niemiecko-australijska produkcja ostatecznie kosztowała 7,5 miliona euro, czyniąc ten projekt jednym z najdroższych fińskich filmów. Ostatecznie opinia krytyków o tym filmie była raczej negatywna, ale to w sumie normalne przy parodiach. Najważniejsze jednak, że projekt zwrócił się, zarabiając ponad 8 milionów dolarów. Powstały wtedy gra wideo, gra planszowa i komiks rozszerzające to uniwersum.
Kiedy projekt osiąga sukces, naturalnym jest stworzenie kontynuacji, jednak w tym wypadku nie był to dobry pomysł. Twórcy ocenili, że druga część kosztować będzie 15 milionów euro i liczyli, że całość tej kwoty zostanie sfinansowana przez fanów. Udało się jednak zebrać zaledwie 650 tysięcy dolarów, więc trzeba było ponownie szukać koproducentów i sponsorów. W trakcie produkcji pojawiło się mnóstwo problemów, również natury prawnej, przez co premiera opóźniała się wielokrotnie. Ostatecznie film kosztował 17 milionów euro, czyniąc go najdroższym fińskim filmem w historii, ale niestety okazał się on ogromną klapą. Zebrał jeszcze gorsze recenzje niż poprzedniczka, a w kinach zarobił mniej niż pół miliona dolarów. To spowodowało, że firma produkcyjna zbankrutowała, a wspierający nigdy nie otrzymali obiecanych benefitów, takich jak choćby kopia filmu na Blu-ray. W ten sposób franczyza przestała istnieć. Na chwilę wracamy jeszcze na nasze podwórko, bo muszę koniecznie wspomnieć o świetnym projekcie w uniwersum Wiedźmina. Pół wieku poezji później, który zebrał na Polak Potrafi prawie 50 tysięcy złotych. Ta kwota pozwoliła na realizację pełnometrażowego filmu dostępnego na YouTubie. Wspierający mogli liczyć na różne upominki, np. rekwizyty z planu czy elegancko oprawiony scenariusz, a także tytuł koproducenta w napisach końcowych filmu. Michał i pan Mateusz już zrecenzowali ten film na naszym kanale, więc odsyłam was zarówno do naszej recenzji bez spoilerów, jak i samego filmu, który dostępny jest za darmo na YouTubie. Jak widać, da się robić profesjonalne filmy, finansując je z pomocą fanów. Wystarczy mieć dobry pomysł, żeby pojawiły się osoby gotowe nas wesprzeć w jego realizacji, nawet bezinteresownie. I o ile zazwyczaj zapytałbym Was teraz o inne, znane Wam przykłady filmów finansowanych przez społeczność, tak dzisiaj trochę zmienię formę pytania. To znaczy oczywiście wciąż, jeżeli macie na myśli jakieś ciekawe przykłady, to podzielcie się nimi w komentarzach. Natomiast dzisiaj bardziej zależy mi na tym, żebyście zwyczajnie pochwalili się, jeśli mieliście kiedyś okazję wesprzeć ciekawy film albo twórców. Jeżeli tak było, to kłaniam Wam się nisko za wspieranie fajnych projektów, a tymczasem z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!